Duże i niewygodne płyty CD nieubłaganie odchodzą w przeszłość. Muzykę najwygodniej jest teraz pobierać w formie plików z sieci. Dzięki aplikacji T-Mobile Sklep MP3 możemy to robić wygodnie, bezpiecznie i legalnie. Bez trudu pobierzemy pojedyncze utwory, jak i całe albumy, a wszystko to bez zabezpieczeń DRM. Aplikację pobieramy ze sklepu Google Play. Znajdujemy ją, wpisując w wyszukiwarkę Sklep MP3 i wybierając pozycję od T-Mobile. Inną metodą pobrania aplikacji jest wysłanie bezpłatnego SMS-a o treści muzyka na numer 8008. W odpowiedzi otrzymamy bezpośredni link do aplikacji w sklepie Google Play. Instalujemy sklep MP3. Po instalacji pojawia się on na liście aplikacji naszego urządzenia, a zwykle również na jednym z ekranów głównych. Uruchamiamy aplikację. Przechodzimy przez ekran powitalny. Możemy tu zaznaczyć, aby więcej się nie pojawiał. Aplikacja ma 6 działów, pomiędzy którymi przełączamy się, przesuwając ekrany. W pierwszym szukamy wykonawców i ich utworów według gatunków. W drugim przeglądamy nowości i propozycje. Na kolejnych ekranach szukamy artystów, albumów oraz konkretnych utworów. Ostatnia sekcja to wiadomości ze świata muzyki, które dostarcza m.in. portal T-Mobile Music. Korzystając z preferowanej przez nas metody wyszukiwania, docieramy do pożądanego przez nas utworu lub listy utworów z albumu. U góry mamy podaną nazwę wykonawcy, album, datę wydania i gatunek. Na liście na dole obok nazwy każdej piosenki jest ikona koszyka umożliwiająca jej zakup. Ikoną obok możemy odtworzyć fragment utworu.
Wyłoniłaś się z tłumu, gdy ulicą beztrosko szłam.
Aby kupić cały album, używamy ikony u góry. Opcja poniżej pozwala obejrzeć wszystkie albumy wykonawcy. Jeśli korzystamy z Wi-Fi, musimy zalogować się do serwisu. Loginem jest nasz numer telefonu. Przed pierwszym zakupem należy wysłać bezpłatny SMS o treści A pod numer 6677. W odpowiedzi otrzymujemy hasło do naszego konta. Jeżeli korzystanie z Wi-Fi w naszym smartfonie jest wyłączone, to logowanie nie jest konieczne. Utwory otrzymujemy w ramach odnawialnej subskrypcji. Z naszego konta T-Mobile płacimy jedynie 9 zł i dostajemy możliwość pobrania 15 dowolnie wybranych utworów. Dzięki temu jesteśmy w stanie stworzyć własną płytę MP3, na której zamieścimy naszą ulubioną muzykę. Muzykę ściągamy, naciskając przycisk Pobierz. Po zakończeniu pobierania utwór znajduje się w pamięci naszego smartfona lub tabletu w formie pliku MP3. Równie prosto możemy pobrać pełny album. Wystarczy dotknąć ikonę Pobierz album. Wtedy wszystkie utwory znajdą się w telefonie, a jeżeli w międzyczasie będzie konieczne dokupienie kolejnej puli 15 utworów, to zostaniemy o tym poinformowani. Sklep MP3 to legalna, wygodna i praktyczna brama do licznych gatunków muzyki. Dzięki temu, że utwory nie mają zabezpieczeń DRM, możemy ich słuchać na wszystkich naszych urządzeniach odtwarzających pliki audio i nie potrzebujemy do tego żadnych specjalnych aplikacji.